No i witam Was serdecznie w pierwszym moim meczu. Postanowiłem od razu zacząć od meczu dwa na dwa z przypadkowym sojusznikiem. Jak to się rozpocznie? Od słupka. Okej, leci piłka w naszą stronę. O, tego nie przewidziałem, tego nie przewidziałem. Wybijaj, bardzo dobrze. Okej, ja osłaniam bramkę w razie czego. Mam nadzieję, że pierwszy mecz pójdzie nam w miarę sprawnie właśnie. Ajdź, niestety. Wybił to. Tak, to może być moja akcja. Czy zdobędę pierwszą bramkę? Tak, udało się. Pierwsza bramka zdobyta w meczu dwa na dwa. Piękne zagranie. Początkowo gra defensywna, ale później szybka kontra. Okej, nasz kompan już tutaj podjeżdża. Stary, próbuj coś zrobić. Bo nie pomagasz mi. Czy to wpadnie? Nie, to niestety nie wpadnie. Także ja na razie zajmę się obroną z tyłu. O, dokładnie. Czy będzie z tego bramka? Nie będzie, niestety. Znowu koło słupka. Tak więc nie ma co, tylko trzeba wracać pod własną bramkę, aby bronić wyniku, który mamy. Ajdź, niestety, co ty zrobiłeś? Czemu mnie zepchnąłeś? No, wystaw, wystaw to. No dawaj, wystawiaj, wystawiaj. Dobra, moja.
Okej, gość się minął z piłką, prawie. Teraz ja mam szansę na szybką kontrę, ale niestety się nie udało. Tak więc... Nie, to nie może wpaść. O, niestety za wysoko. Nie, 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 czy to będzie samobój? Nie, uff, na szczęście nie. Dobra, zacięty mecz. Prowadzimy jeden zero po mojej całkiem dobrej akcji. No, tylko nie w bramkę, tylko właśnie chciałem ją stamtąd wybić. No właśnie, coś ty narobił. Właściwie im podałeś tą piłkę. Ja tutaj już chciałem wybijać. A ten po prostu dobił na pustą bramkę. No dobra. Widzę, że gość mi trochę psuje, ale czy to wpadnie? Jest i szybka odpowiedź na dwa jeden. Po zaledwie dwóch, trzech sekundach udało nam się z powrotem wyjść na prowadzenie. Okej, jest na wprost bramki, aby tylko teraz szybko zebrać dopalacze i pojechać. No, zrób coś. Tylko nie w tą stronę, dobra. Ja wybijam, ja wybijam, ja wybijam. Zostaw to, baranie! Czemu psujesz mi grę? Ja tu chcę zrobić ładny początek, pierwszą rozgrywkę, a ty im właściwie pomagasz. Aj, mogłem trochę podążać za tą akcją. Chociaż może to wpadnie, wpadłoby, gdyby oczywiście mój sojusznik znowu mi nie przeszkadzał. No dobra, jest okazja. Tamten trochę wyprowadzony z równowagi. Ajdź! Gdzie jest piłka? Jedna minuta. Musimy bronić wyniku. Nie mogą oni teraz strzelić bramki. Dobre, piękne wybicie. Na to liczyłem, że on się minie z piłką. Czemu cały czas nie grasz w mojej drużynie? O nie, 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 nie. Co się stało z moim samochodem? No i wracaj, wracaj, wracaj.
Zostało nam osiemnaście sekund. Musimy wybronić ten rezultat dwa jeden. Ajdź! Nie strzeli, nie, mo- nie może strzelić w tych ostatnich sekundach. dwa jeden. Jest wygrany pierwszy mecz. Tak, to się nazywa gra. Nie było zbyt dobrze, bo nasz sojusznik trochę nam czasami przeszkadzał, ale zawsze to jest wygrany mecz. No i rozpoczynamy rewanż poprzedniego meczu, trochę w wymieszanych składach. Mam nadzieję, że przynajmniej ten gość nie będzie mi de facto przeszkadzał. Jest pięknie, niemalże samo okienko po dwóch sekundach od rozpoczęcia meczu. Widzę, że ten przynajmniej zna się na, na robocie. Spróbujemy poprawić jego wyczyn, ale niestety zabrali mi piłkę sprzed nosa. Ja się cofam do swojej bramki, żeby ewentualnie co bronić. O, no nie, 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 to wpadnie, to wpadnie. A, niestety wyrównanie po około dwudziestu sekundach. Ja już myślałem, że szybko przetnę tor lotu piłki, ale niestety minąłem się. No cóż, takie rzeczy się zdarzają. I co, i co? Aha, gdzieś ty wjechał. O, niestety piłka mnie troszkę przelobowała. O nie, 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 z tego nie może być bramki. Dobra, blokuję go. O, fuck. Nie w tą stronę. Człowieku. Pięknie, no i niestety zabrał mi bramkę. Oż ty mała mendo. Już leciała w samo, w sam środek bramki, ale niestety musiał mi to zabrać. Dobra, dajmy mu, niech on pojedzie. No. W sumie nikt nie pojechał. Właściwie to pojechali, tylko że po prostu nie trafili. Dobra, bronię. Bronię dostępu do bramki. No.
Okej, podbita na środek bramki. No i co? Dobijaj, dobijaj, dobijaj! Jest! trzy jeden prowadzimy. To jest dobry teamwork. Jeden wystawia, a drugi strzela. No i niestety musiał to wybić. O, wracaj, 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 wracaj. Gdzie? Cholera, gdzie ty jedziesz? Pod drugą bramką rozgrywa się mecz. No, bardzo dobrze. Czy uda mi się to strzelić? Nie uda mi się, ale udało mi się. Dobra, podanie na lewo. Nie przeszkadzaj mi. Czekaj, on to podbije? Tak. On to podbił. Wiedziałem, że tak zrobi. Czas wracać po sw- pod swoją bramkę. Ajdź, niestety się minąłem. Nie, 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 to nie może wpaść. Dobra, wystaw mi, wystaw mi. No, wystawiaj. Ach. No. Ech, niestety. O, mam pustą bramkę przed sobą. Tak jest, na cztery jeden, tym razem na pewno moja bramka. No i wygraliśmy przez walkover. Dzięki za oglądanie i do następnych meczów. Właściwie dziwnie to zabrzmiało. Po prostu do usłyszenia. Hej.